Bardzo często słyszę, że szkolenia B H P są nieskuteczne, że ludzie odsiedzą swoje, podpiszą listę i wychodzą. Dokładnie z tą samą wiedzą, z jaką przyszli. Pracodawca traci czas, czyli pieniądze, my jesteśmy sfrustrowani, bo robota zrobiona, tylko efektu brak. I to nie dlatego, że pracownicy są niechętni albo lekceważą bezpieczeństwo. Problem leży gdzie indziej. Większość szkoleń B H P jest nadal prowadzona według zasad pedagogiki, czyli tak jak się uczy dzieci lub młodzież, podawczo, jednokierunkowo, bez realnego odniesienia do doświadczeń uczestników. Tymczasem na szkoleniu siedzą dorośli ludzie z doświadczeniem zawodowym, z własnymi wnioskami, nawykami. I dopóki będziemy uczyć dorosłych tak jak dzieci, dopóty efekty będą mizerne. Dodam jeszcze, że ich nastawienie do szkoleń w firmie po kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu latach pracy może być negatywne. Wynika to po prostu z doświadczeń wyniesionych z poprzednich szkoleń, z poprzednich firm, w których pracowali. Dlatego od dziś pokażę Ci, jak zmienić schemat szkoleń, jak zastosować sześć kluczowych zasad andragogiki, czyli nauki o nauczaniu dorosłych. Opracował je w latach osiemdziesiątych Malcolm Knowles. Wyjaśnię Ci, dlaczego to one powinny być fundamentem skutecznych szkoleń B H P. A jeśli będziesz oglądać do końca, to dorzucam od siebie jeszcze mały bonus na koniec. Pierwsza zasada jest fundamentalna. Dorosły chce mieć wpływ na proces uczenia się. Dorosły nie jest uczniem, który robi coś, bo musi. Ma własne zdanie, doświadczenia i granice. W teorii pojawia się hasło samokoncepcja albo samoświadomość, self-concept. Jeżeli szkolenie jest zbyt dyrektywne, zbyt kontrolujące albo traktuje uczestników jak dzieci, to opór pojawia się natychmiast. Dlatego w andragogice mówimy o partnerstwie, a nie o podporządkowaniu się. A w praktyce? Po pierwsze, zasada wyboru. Daj uczestnikom wybór, choćby minimalny. Kolejność ćwiczeń, rodzaj przykładów, czy nawet sposób pracy. Czy mają pracować indywidualnie, czy w grupach. Mały wpływ, a duży wzrost zaangażowania. Po drugie, uzgodnienie celu. Już na początku zapytaj, czego chcecie dzisiaj się dowiedzieć, co wam się realnie przyda. Pozwala to poczuć, że szkolenie jest współtworzone, a nie narzucone. Tylko nie chodzi nam o to, aby cały czas szkolenia upłynął na analizie meczu Barcelony z Realem, ale zawężony taki trochę pseudowybór. Panowie, czy dzisiaj bardziej omawiamy prawo pracy, czy procedury wypadkowe? Daje poczucie uczestnikom, że mieli wpływ na zakres szkolenia. Dla ciebie nie ma znaczenia, czy pierwszy będzie wykład z prawa pracy, czy zasady alarmowania, ale w ich głowach już zaszła zmiana. Po trzecie, autonomia w dyskusji. W dyskusjach nie dawaj gotowych odpowiedzi, zapraszaj do wnioskowania. Jak to wygląda u was? Co działa, a co nie działa? Wciągasz uczestników w krótką wymianę zdań, co pokazuje, że każdy może się wypowiedzieć i każdy ma wpływ na kierunek tej dyskusji.
Doświadczenia jako zasób, a nie przeszkoda. Dorosły przychodzi na szkolenie z jakimś bagażem doświadczeń. Czasami dobrych, czasami trudnych, ale zawsze jakichś realnych. Najczęstszy błąd przy szkoleniu to jest udawanie, że tych doświadczeń nie ma. Jeżeli szkolenie ignoruje praktykę uczestników, to bardzo szybko traci wiarygodność. Dorośli uczą się najskuteczniej wtedy, gdy nowe treści można odnieść do tego, co już znają. Pokaż im, jak obecnie dana praca jest wykonywana, jak to niesie ryzyka i konsekwencje. Yy, czyli co? Po pierwsze, start od praktyki. Zacznij od pytania, jak to robicie dzisiaj? Dopiero potem przejdź do nowej wiedzy. Wtedy ludzie widzą, że szkolenie odnosi się do ich realiów. Po drugie, analiza przypadków uczestników. Poproś grupę o opisanie sytuacji z własnej pracy. Zamiast teoretyzować, pokazywać teorie, teoretyczne przypadki, pokaż te prawdziwe. To daje sto procent większą wiarygodność i angażuje nawet znudzone jednostki, które łapią ciekawość z historii, której nie znają lub czekają na reakcję trenera po prowokacyjnej lub kontrowersyjnej wypowiedzi uczestnika. Po trzecie, włącz ekspertów z sali. Zwracaj uwagę na wiedzę uczestników. Widzę, że macie w tym doświadczenie. Jak na to patrzycie? To buduje poczucie wartości i otwiera ludzi. Jeżeli znasz dobrze grupę szkolonych, wiesz, kto z nich jest ekspertem w jakiejś tam dziedzinie lub podczas przedstawiania się ktoś wskazał na bogate doświadczenia w, w jakiejś pracy, odnieś się do tego podczas szkolenia. Ty, Mietek, spawałeś statki, to powiedz, jak radziliście sobie z dymami spawalniczymi w zamkniętych przestrzeniach. Gotowość do uczenia się. Dorośli najchętniej uczą się wtedy, gdy życie samo pokazuje im potrzebę zmiany. Nowa rola, nowe obowiązki, kryzys, błąd, jakieś zdarzenie to momenty, w których uczenie się ma sens. Szkolenia oderwane od realnych potrzeb zostaje tylko obowiązkiem w kalendarzu. Poczekaj, Łukasz, ale jak to zrobić w praktyce? Po pierwsze, diagnoza na starcie. Na początku szkolenia oceń wspólnie z grupą, jakie tematy są dla nich teraz najbardziej palące. Gotowość rośnie, gdy treści trafiają w aktualne potrzeby po prostu pracowników. Jeżeli w firmie pracownicy widzą problem z zachowaniem podwykonawców, podczas szkolenia zwracaj uwagę na ten element. Jak to mogą oni po prostu wykorzystać tą wiedzę w życiu. Po drugie, powiązanie z realnymi sytuacjami. Pokazuj momenty tu i teraz. Zmiany procedur, nowe zarządzenia, ostatnie zdarzenia. To nadaje sens, dlaczego teraz o tym mówimy. Wskazuj im też, że przyswajanie wiedzy wynika ze zmian, jakie już zaszły lub zajdą za chwilę i ta wiedza będzie im za chwilę bardzo pomocna. I po trzecie, lęk przed porażką lub stratą. Pokaż im na przykładzie, że brak nowych kompetencji, brak wiedzy realnie wprowadza kogoś w, po prostu w problemy, doprowadziło może do wypadku. Najlepiej jak konsekwencje są już realne, już się wydarzyły i są nieodwracalne. Bogdan nie zwraca uwagi na ten proces pracy i jego pracownik miał wypadek. Teraz Bogdan ma zarzuty lub dostał od P I P już mandat. Tylko pamiętaj, że te trzy punkty nie zmienią twoich szkoleń, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału. Serio, serio, wystarczy tam kliknąć. Orientacja na naukę. Dorosłego nie interesuje teoria dla teorii, interesuje go zastosowanie. Jeśli na początku szkolenia nie pojawi się sens, to uwaga uczestnika odpływa po prostu bardzo szybko. Andragogika zakłada, że najpierw pokazujemy problem lub cel, a potem dopiero narzędzia i uwarunkowania prawne, a także możliwości jakiejś optymalnej realizacji. Trzy sposoby. Sposób pierwszy. Jasne otwarcie. Jaki problem rozwiązujemy w pierwszych minutach? Powiedz, dziś odpowiem na pytanie, jak uniknąć X, albo pokażę Wam, jak zrobić Y. Cel musi być widoczny i praktyczny. Sposób drugi. Łączenie wiedzy z konsekwencjami. Wyjaśnij, co się stanie, jeśli dana zasada nie zostanie wdrożona. Ale tu nie chodzi o straszenie, chodzi o sens, a nie o lęk. Sposób trzeci. Każdy moduł kończy jednym zdaniem. Po co to jest? Czemu ja wam tym zawracam głowę? Dorośli zapamiętują sens, a nie definicję. Krótkie zdanie zamykające blok wiedzy robi ogromną różnicę i zostaje na długo w pamięci. Motywacja wewnętrzna, a nie przymus. Dorośli najlepiej uczą się wtedy, gdy widzą osobisty sens rozwoju. Tu ocena z egzaminu nie robi już na nikim wrażenia. To samoobrona, a nie motywacja. Prawdziwe uczenie się zaczyna się dopiero wtedy, gdy człowiek chce coś zrozumieć albo zmienić w swoim położeniu. I to może trochę antyprzykład, ale pamiętam kolegę Zdzisława. Gdy ja miałem dwadzieścia lat, on zaczynał studia zaoczne w wieku czterdziestu paru. Po co? Bo warunkiem awansu w pracy było wyższe wykształcenie techniczne. On chciał skończyć te studia, a niekoniecznie się nauczyć projektowania kolumn w przemyśle chemicznym. Tak jak powiedziałem, ocena dla takich ludzi nie ma znaczenia. Tu chodzi o zaliczenie semestru, roku, e, ale w innym przypadku można oznaczać, że ktoś potrzebuje nauczyć się nowego oprogramowania, bo inaczej straci tą robotę. Ale w praktyce, Łukasz, jak chcesz to wdrożyć? Po pierwsze, powiąż szkolenie z ich celami. Pokaż, jak wiedza pomoże im ułatwić pracę, skrócić czas, zmniejszyć stres czy zwiększyć kontrolę. To są ich realne potrzeby. Po drugie, historia z życia. Przykłady z firm, zdarzeń, z błędów, ale zawsze neutralne, nieoceniające. Historie budują motywację lepiej niż definicje. Już mówiłem o tym, że realnie, a nie teoretyczne przykłady są bardziej angażujące. I po trzecie, daj przestrzeń na refleksję. Zapytaj, co z tego jest dla ciebie najważniejsze. Które elementy w pracy będziesz wykorzystywał? To buduje wewnętrzne chcę, a nie muszę. Pamiętaj, wszystko nie zadziała, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału. Po kliknięciu poniżej wszystko odmieni się w twoich szkoleniach jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Sorry, poniosło mnie.
Potrzeba wiedzy dlaczego. Dorosły musi wiedzieć, po co ma się uczyć czegokolwiek, zanim w ogóle zacznie inwestować w to czas i energię. Jeśli na początku szkolenia nie odpowiesz na pytanie, dlaczego ja mam się tego uczyć, dorosły odbierze treści jako kolejny obowiązek, a nie wsparcie w jego pracy. W pedagogice dzieci uczą się, bo taka jest zasada, bo taki jest program. Dorośli zupełnie odwrotnie. Najpierw potrzebują uzasadnienia, sensu, kontekstu, a dopiero potem są gotowi wejść w proces uczenia się. Jeśli to dlaczego jest mocne i realne, opór znika, a zaangażowanie rośnie prawie automatycznie. Po pierwsze, odsłonięcie sensu na starcie. Zanim wejdziesz w przepisy, procedury, ryzyka, powiedz wprost. Dzisiaj omówimy ten temat, dlatego że ostatnie zmiany przepisów realnie wpływają na waszą odpowiedzialność. Pokażę wam, jak ten proces wpływa na bezpieczeństwo waszych ludzi i na waszą odpowiedzialność. To działa, bo dorosły natychmiast widzi, czy to go dotyczy. Jeśli nie pokażesz sensu od razu, mentalnie goście odpłyną już w pierwszych minutach. Po drugie, wyjaśnij, co z tego mają konkretnie słuchacze. Nie ogólnie, nie podręcznikowo, ale dla tej konkretnej grupy, na ich stanowiskach. Na przykład, jak wdrożycie tę zasadę, skrócicie czas przestojów o x minut na zmianie. Ten sposób pracy zmniejszy ryzyko uszkodzenia sprzętu, więc pośrednio ułatwi wam życie. Albo jeśli będziecie korzystać z tych procedur, mniej reklamacji wróci do was i będziecie mieć po prostu mniej roboty. I po trzecie, pokaż konsekwencje braku wiedzy. Nie chodzi o straszenie kontrolą czy mandatem. Chodzi o realne konsekwencje wynikające z braku znajomości bezpieczeństwa. Przykład? Ktoś nie wiedział, dlaczego ważne są odstępy czasowe w, na przykład w wyłączaniu maszyny i wszedł w strefę zagrożenia, myśląc, że już jest bezpiecznie. Nie dlatego, że był nieostrożny, dlatego, że nie znał mechanizmu, który wyjaśniłby mu sens tej procedury. Kiedy pokażesz, dlaczego, ludzie zaczynają być uważniejsi, bo chronią siebie. No dobra, a teraz czas na obiecane bonusy. Podmiotowość i szacunek. W andragogice uczestnik jest podmiotem, a nie obiektem. Infantylizowanie, moralizowanie, ocenianie powoduje, że człowiek od razu się zamyka. Dorośli chcą być traktowani jak kompetentni ludzie, nawet jeśli w danym obszarze czegoś jeszcze nie wiedzą. Nie traktuj ich jak stada bar yy, bardzo niekompetentnych osób. Nie wskazuj, że jesteś lepszy od nich i że będziesz ich oceniał postępowanie. Od tego mają przełożonych. Twój cel jest inny. Czego unikać? Po pierwsze, zero infantylizacji. Unikaj zwrotów typu to proste, to powinniście już wiedzieć, to jest podstawowa definicja. To po prostu ludzi zamyka. Po drugie, używaj ich języka. Im bardziej naturalna komunikacja, tym lepiej. Język dokumentów, zwroty używane w prawie, jakieś łacińskie sentencje działają jak wyłącznik. Po trzecie, zapraszaj zamiast oceniać. Zamiast źle to robicie, powiedz, zobaczmy, jak to można zrobić bezpiecznie.
Drugi bonus ode mnie to indywidualne tempo i różnorodność. Dorośli bardzo się od siebie różnią, mają różne doświadczenia, różne tempo, różne style uczenia się. Dobre szkolenie daje przestrzeń, a nie próbuje wszystkich za rękę przeprowadzić tak samo. Tyle teorii, a w praktyce trzy szybkie sposoby. Mieszany styl pracy, łącz prezentacje, dyskusje, ćwiczenia, jakiś film nagrany po prostu telefonem. Dzięki temu każdy znajdzie metodę, która do niego trafia. Sposób B. Zadania na kilku poziomach trudności. Proponuj zadania podstawowe i zaawansowane. Nie wszyscy mają ten sam punkt startowy. I sposób C. Podsumowanie w różnych formatach. Ustalaj wnioski ustnie dla osób, które są słuchowcami. Na flipcharcie, czyli piszesz dla osób, które są wzrokowcami. A w krótkim ćwiczeniu dla praktyków. A teraz trzeci bonus. Praktyczność zamiast encyklopedii. Dorośli uczą się przez działanie. Za dużo teorii, za mało przykładów. Za mało ćwiczeń, za mało warsztatów. To jeden z najczęstszych grzechów naszych szkoleń. Dorosły pyta, jak ja to zrobię w mojej pracy, a nie, jak to ładnie brzmi na prezentacji. Jak to osiągnąć? Zasada siedemdziesiąt do trzydziestu. siedemdziesiąt procent czasu to przykłady, ćwiczenia, scenki, a trzydzieści procent teoria. Proporcja odwrotna zabije szkolenie. Drugi sposób. Pokaz zrób to zamiast opisywać rozwiązanie. Pokaż się na konkretnym zadaniu, w konkretnej robocie. Dorosły myśli przez pryzmat czynności. Zamiast może trzydzieści minut opowieści o instrukcji zakładania szelek, to pokaż trzyminutowy film z wskazaniem kluczowych jakichś elementów i dwadzieścia siedem minut niech oni zakładają po prostu te szelki. I sposób trzeci. Mini ćwiczenia co dziesięć minut. To może nawet nie musi być ćwiczenie, ale chodzi o pewien przerywnik, chodzi o wyrwanie mózgu ze stagnacji, żeby zrobić mu taki resecik. Krótka analiza, pytanie do grupy, zadanie w parach, wszystko co zmusza do ruchu i do myślenia. Jak widzisz, schemat szkolenia dla dorosłych znacząco się różni od lekcji w szkole. W połowie dwudziestego wieku Malcolm Knowles opisał te założenia w klasycznym modelu andragogiki, który do dziś stanowi fundament projektowania szkoleń dla dorosłych. I mimo że nazwy się zmieniają, a narzędzia są coraz nowocześniejsze, H R, V R, A I, F B I, to jedna rzecz pozostaje niezmienna. Bez szacunku do doświadczeń, wskazania sensu nauki i autonomii uczestnika, żadne szkolenie nie zadziała, niezależnie od tematu. Jeżeli szkolenie B H P nie zmienia zachowań, nie pogłębia świadomości i nie zostaje z człowiekiem dłużej niż do czasu wyjścia po prostu z sali, to jest tylko stratą czasu i pieniędzy, bo problem rzadko leży w braku wiedzy. Teraz wiesz, co i jak zmienić w swoich szkoleniach, aby były skuteczne. A jeżeli chcesz poprawić swój warsztat, to musisz obejrzeć ten film.